Tego nie wiem, naprawdę, no nie mogę być we władzach, jak wiecie, burmistrz nie ma prawa ingerencji. Ostatni wyrok, nie wyrok, przepraszam, ostatni wniosek CBA, patrz burmistrz Moniek, tak, wskazuje na to, że nie wolno ingerować absolutnie burmistrzowi we władze, nie wolno uczestniczyć w tych władzach, zasiadać we władzach, w zarządach itd., itd., bo pewnie straci mandat burmistrz za to, że przez pół roku czy też rok chciał pomagać intensywnie dla klubu piłkarskiego.
Ciekawa sytuacja.
Natomiast no cóż, będziemy szukali pieniędzy, trochę już je znalazłem. Na następnej sesji obiecałem, że wprowadzę to i jeżeli mowa licie pomoc dla OWA, to ona będzie pewnie w mniejszej wysokości niż była, bo sami widzicie, co się dzieje z finansami. Wszędzie jest zmniejszenie subwencji, dotacji, do tego dochodzi zwiększenie kosztów, musi jakoś gospodarować. No, co możemy, to robimy. Natomiast oni też muszą trochę przystąpić do działania. No nie może być tak, że dostają mieszkanie jedne, dostają mieszkanie drugie i oni będą szukać sponsorów na remont mieszkania. Jakby się zwrócili do nas, to byśmy im dali farby, byśmy im dali tym mogło zebrać. To nie jest profesjonalne. To nie jest jakaś ekstraliga, czy to nie są gwiazdy typu
Maradona.
Maradona, czy Ronaldinho, tak, że tak powiem, Beckham.
To są gwiazdy w Polsacie byli nawet, no.
Więc
Żebyśmy jedna drużyna w Polsce.
no, mogliby sami trochę podziałać. Uważam, że jest to zabawa w piłkę nożną. Myślę, że za dużo profesjonalizmu to szkodzi i przewraca w głowie ludziom. Powinni się bardziej skupić na szkoleniu, co chyba czynią. Tu akurat myślę, że działają w dobrym kierunku. Więcej pracują z młodzieżą, jak inwestują finansowo w drużynę trzecioligową. Zresztą ja mówiłem im, że nie wiem, czy nie robię błędów zostając w trzeciej lidze, bo przecież naturalnym był spadek, tak? Powiedziałem, że będzie to dosyć ciężko, że tak powiem, psychicznie dla drużyny i dla kibiców wytrzymać, jeżeli będą wysokie porażki, a tak jest, że w trzeciej lidze no niestety już trzeba grać na bardzo wysokim poziomie, albo się jest dużym miastem i ma się zaplecze ogromne piłkarzy, albo jeśli mają miasto i kupuje się do trzeciej ligi, tak? Czyli płaci się te 500-600 tysięcy i się gra w trzeciej lidze bezproblemowo, utrzymując się w środku tabeli.
Bogaty.
Bo na drugą ligę trzeba już 1,5-2 miliony złotych i to już jest bardzo dużo pieniędzy, bo takie są realia Polskiego Związku Piłki Nożnej, że ustalają Za opłaty, za licencje, za sędziów, za różne rzeczy. Do tego trzeba doliczyć transport, do tego trzeba doliczyć w trzeciej lidze, jak się chce grać w małym mieście, gdzie nie ma zaplecza dużego zawodników, czy to tak jak tak, bo nie mamy tutaj w pobliżu pierwszoligowego czy ekstraklasowego zespołu, tak jak jest w Jagiellonia, i tam tego zaplecza jest dużo i za grosze mogą gdzieś tam grać. U nas zaraz chcą po 1000, 1500 zł, 2000 za granie, a to już kosztuje, no i trzeba sobie policzyć siły na zamiary.